W styczniu 2023 roku, tuż przed feriami zimowymi, 32 uczniów naszej szkoły skorzystało z możliwości wyjazdu na Białą Szkołę, której głównym celem była nauka i doskonalenie jazdy na nartach oraz czerpanie z aury zimowej wielu korzyści prozdrowotnych. 16 lutego odbył się kiermasz charytatywny, mający na celu zebranie funduszy na leczenie młodszego braciszka jednego z uczniów naszej szkoły. Słodkości przygotowali rodzice, nauczyciele i Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska w Trześni. Wszystkim serdecznie dziękujemy. 9 lutego przypada Międzynarodowy Dzień Pizzy. Dlatego uczniowie włączyli się w obchody tego dnia. Poznali krótką historię pizzy, jej rodzaje oraz wiele przepisów na jej stworzenie. Najciekawsze jednak okazało się tworzenie ciasta od podstaw, dekorowanie wierzchu i konsumowanie pizzy.
Od 7 lutego uczniowie uczestniczyli w obchodach Dnia Bezpiecznego Internetu. Akcja ma na celu inicjowanie i propagowanie działań na rzecz bezpiecznego dostępu dzieci i nastolatków w sieci. Przedstawiono prezentację tematyczną, były pogadanki, quizy, gry oraz spotkanie z policjantem. Dzięki tym działaniom uczniowie dowiedzieli się, jakie niebezpieczeństwa czyhają w sieci, jak wykorzystać zasoby internetu do słusznych celów. Zwieńczeniem tych działań było wykonanie lapbooków oraz plakatów poruszających problematykę online. 9 lutego odbyła się zabawa choinkowa. Uczestniczyli w niej uczniowie całej szkoły. W pierwszej turze brały udział dzieci z oddziału przedszkolnego oraz uczniowie klas 1-3, a w drugiej uczniowie klas 4-8. Wszyscy bawili się w rytmach muzyki w obecności DJ-a. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 imienia księdza Adama Osetka w Gorzycach informuje, że od 14 lutego 2023 roku rozpoczęły się zapisy do oddziału przedszkolnego, a zapisy do klasy pierwszej rozpoczną się 1 marca. Serdecznie zapraszamy do naszej społeczności szkolnej.